Jak tam pana narzeczona? Jak pan skomentuje swój występ siedem metrów pod ziemią? Czy nadal jest pan za akta? A ile pan zarabia? Dzisiaj opowiem wam o najbardziej kłopotliwych pytaniach, jakie trafiły mi się na spotkaniach autorskich. Jak tam pana narzeczona? Pamiętam, jak po raz pierwszy usłyszałem to pytanie i muszę śmiało powiedzieć, zabiło mi niesamowitego ćwieka, dlatego że w momencie, kiedy publikowałem komputerowego ćpuna w dwa tysiące piętnastym roku, byłem w narzeczeństwie, a trzy miesiące po premierze komputerowego ćpuna już w narzeczeństwie nie byłem i nawet nie byłem również w związku. No i przyznać muszę, że bardzo ciężko to wytłumaczyć w takim momencie, bo odwaliło mu ze sławy i rzucił ją. A z drugiej strony mamy, bo to zła kobieta była. Bardzo trudno jest mi poruszać ten temat. Najczęściej odpowiadam, że się zwyczajnie w świecie nie dopasowaliśmy, nie dogadaliśmy się i jakoś tak zakończyło się. Co sądzisz o swoim występie w siedem metrów pod ziemią? No powiem wam, że to jest też niezły cliffhanger, bo bardzo często, kiedy rozmawiam na spotkaniu autorskim, to się okazuje, że ludzie znają mnie właśnie z siedem metrów pod ziemią, zwłaszcza ta młodsza część widowni. Niejednokrotnie w ogóle słyszę, że mieli o mnie bardzo złe zdanie, a po spotkaniu autorskim dochodzą do wniosku, że kurczę, fajny z pana facet i fajnie można z panem porozmawiać i, i pan nie jest taki straszny. Do tej pory niestety przemawia przez siedem metrów pod ziemią to, że ja byłem za, przeciwko grom komputerowym, ale ja nigdy nie byłem przeciwko grom komputerowym. Ja byłem przeciwko uzależnieniu od gier komputerowych i ja opowiadałem o uzależnieniu od gier komputerowych, a nie o całym spektrum gier komputerowych. Ale to może człowiek gadać i gadać i gadać i gadać pewnie podejrzewam jeszcze będę, bo ludzi, którzy mnie już zaszufladkowali sobie, jest bardzo dużo. Trudno. Tak się też zdarza. Ale przyznaję, że cieszę się, kiedy pada to pytanie na spotkaniu autorskim, bo wtedy mogę przynajmniej rozwiać kilka wątpliwości. Jak to jest żyć z pisania książek? Powiem wam, że wbrew pozorom to nie jest takie pytanie, bym powiedział mm, po prostu, a weź pan opowiedz o sobie, tylko najczęściej osoba, która zadaje pytanie, yy, jak się żyje z pisania książek, ile pan zarabia na książkach, ile, ile wynosi pana taka miesięczna pensja, yy, zadają to pytanie osoby, które same chcą zostać pisarzami, same chcą się zająć tym i szukają takich konkretnych, surowych informacji, dlatego że chcą same zmierzyć się również z tym zawodem. I staram się jak najpoważniej odpowiadać na to pytanie. Niejednokrotnie już odpowiadałem na spotkaniach autorskich, że z pensji pisarskiej no to mam średnio no trzy, cztery, pięć tysięcy złotych, to mi wychodzi różne widełki, zależnie od tego, czy jest gruby miesiąc, czy jest chudy miesiąc. I mówię to specjalnie po to, żeby ten młody człowiek wiedział to, że kurczę, on żyje z pisania książek, czyli ja też mogę żyć z pisania książek, będę zarabiał trzy tysiące złotych, utrzymam się, jakoś z tego będę żyć. Strasznie mierzi mnie to, że kiedy przychodzą ludzie, opowiadają o swoim zawodzie, o swojej pasji, że on żyje z pisania książek, że on żyje z malowania obrazów, że on żyje w ogóle ze sztuki, no i ktoś go zapyta, a ile zarabiasz? No i to są podchody, może no wiesz, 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 no O pieniądzach się nie rozmawia, dżentelmen o pieniądzach nie rozmawia, no. Nie, powiedzmy wprost, no bo można określić po prostu, jak człowiek powie, że żyje z malowania obrazów i on zarabia na tych obrazach dziewięćset złotych miesięcznie, no to ziomek, no to jak ty żyjesz? To albo wegetujesz, albo fotosyntezę przeprowadzasz, albo no nie wiem jak się utrzymujesz, masz drugie źródło dochodu. Czy nadal gra pan na komputerze? No powiem wam, że to jest takie pytanie pułapka, bym powiedział. Najczęściej jest to pytanie, które pada z ust nie uczniów, a nauczycieli. I pada to pytanie dlatego, żeby zobaczyć, czy ta osoba, która z nami rozmawia, jest uzależniona od gier komputerowych, czy ta osoba poradziła sobie z tym problemem, a może jednak oszukuje nas troszeczkę, że tu mówi o tym, a jednak nie. Mamy też, to, to z tego wynika troszeczkę, że mamy taki, bym powiedział, jasny, klarowny system terapeutyczny, klarowny w cudzysłowiu, na zasadzie, jeżeli jesteś uzależniony od alkoholizmu, to po prostu odetnij się od alkoholizmu i koniec, i siema, i problem rozwiązany. Aczkolwiek do tej pory gdzieś tam przebija się w dyskusji społecznej, terapeutycznej, że mamy coś takiego jak alkoholizm kontrolowany, że możemy doprowadzić do spożywania, ale w jakiś normalny dojście po prostu do normy. No ale wtedy bardzo trudno jest stwierdzić, czy ktoś ogarnia temat, czy nie ogarnia tematu, bo jest to też wtedy subiektywna opinia. A jak stwierdzić subiektywną opinię, prawda? Najłatwiej jest powiedzieć po prostu, że gościu nie zażywa. A w przypadku uzależnień na przykład behawioralnych, czyli na przykład pracoholizm, seksoholizm, e, zakupoholizm, nie jesteśmy w stanie się nagle odciąć, nie jesteśmy w stanie nie, e, nie jeść, nie, nie uprawiać seksu. Oczywiście, jak ktoś chce, to będzie próbował. Staram się to gdzieś tam tłumaczyć, bo ja mam kontakt z grami, zdarza mi się grać na komputerze. Najczęściej przede wszystkim dlatego, że sprawdzam jakiś tytuł, przykładowo wychodzi Apex, chcę sprawdzić tytuł Apex, o co w nim chodzi, żeby być troszeczkę na bieżąco, bo w momencie, kiedy słyszę, że wychodzi nowy tytuł, chcę po prostu wyrobić sobie na jego temat opinię, bo niejednokrotnie usłyszałem, że gra jest spoko, że jest super, że jest ekstra, a potem nagle odpalam sobie grę i okazuje się, że jest pełna mikropłatności, więc wolę to po prostu sprawdzić. Aczkolwiek są gry, które do tej pory unikam, to są na przykład gry M M O R P G, których już w ogóle nie sięgam, raz, że są piekielnie nudne, bo trzeba strasznie, strasznie dużo czasu poświęcić, żeby cokolwiek w tej grze zrobić, a już wolę w tym czasie po prostu napisać książkę, a dwa, że zapala mi się z tyłu głowy taka lampka bezpieczeństwa, nawet tutaj mam lampkę w tym momencie i troszeczkę jednak odsuwam się od gier M M O R P G. Czy żałuje pan tych godzin poświęconych na gry komputerowe? Powiem wam bardzo trudne pytanie, przede wszystkim dlatego, że jeżeli wasi znajomi na spotkaniu autorskim rzucają pytania w stylu a zna pan Kruszwila? To w takim momencie przedrzeć się z taką torpedą, konkretną torpedą, no to naprawdę wymaga odwagi, zawsze szacunek dla tych ludzi, którzy są w stanie opowiedzieć coś takiego. Czy ja żałuję tych nabitych godzin na kompie? Powiem wam uczciwie, wolałbym mieć nabite Przynajmniej o połowę mniej. Zamiast mieć nabite osiem dziewięć tysięcy godzin grając, chciałbym mieć nabite cztery tysiące godzin grając, bo ile ja bym był w stanie zrobić w tym czasie, ile ja bym książek napisał, opowiadań, ile ja bym spędził czasu na siłowni, ile czasu bym malował figurki, ile ja bym miał figurek teraz w tym momencie pomalowanych, prawda? Wiele modeli czekało na pomalowanie rok, dwa, trzy, przeleżało w kartonie, bo nie było czasu na to. Więc yy, powiem wam, żałuję, żałuję tego czasu. No, przy, nawet kosmiczne bobry. Dzisiaj, yy, dzisiaj chwalimy się, że będą kosmiczne bobry, tom pierwszy. A mógłbym wam opowiedzieć, że w tym momencie jest już tom piąty, siódmy. A co z ty... Nigdy się niestety nie dowiem, jakbym spożytkował te dodatkowe cztery tysiące godzin, prawda? Co pana napędza do działania? To jest też takie bardzo inside'owe pytanie, ale jak zawsze obiecywałem sobie, że będę szczerze odpowiadać na pytania swoich czytelników i swoich, można powiedzieć, widzów na, na spotkaniach autorskich, tak, po, tak zawsze odpowiadam szczerze. Moją główną motywacją do działania zwykle była taka tak zwana motywacja negatywna, czyli pokażę im, że się mylą, pokażę im, że kiedy mi się jednak uda, kiedy będę ciężko pracować na swój sukces, to zapieczę ich dupsko z tego powodu. Przyznaję, niejednokrotnie miałem taką myśl, że coś się udało, że wychodzi fantastyka, że zaczęliśmy rozmawiać z Bethesdą o Falloutie, żeby sprowadzić Fallouta do Polski i gdzieś tam z tyłu głowy mam taką myśl, że a, teraz to ich dopiero tyłek zapiecze. Aczkolwiek powiem wam, że to bardzo szybko się rozmywa, bardzo szybko ta motywacja negatywna się rozmywa. To jest taki, taki impuls tylko. Mi najwięcej daje to, że zmieniam ludzkie życie, wiecie? Że przychodzi do mnie chłopak po spotkaniu, miałem taką sytuację na przykład w, w Rzeszowie albo w Jarosławiu, yy, że przyszedł chłopak po spotkaniu, poczekał, aż wszyscy wyjdą i, po, i on przyszedł ze swoją książką gotową i on powiedział, że e, przeczytał tą książkę już jakiś czas temu, komputerowego ćpuna, i dała mu dużo do myślenia i on teraz zajmuje się grafiką komputerową od dobrego roku i ma z, nawet jakieś zlecenia dotyczące grafiki komputerowej. I on przyszedł na to spotkanie specjalnie z książką, żeby mi powiedzieć dziękuję. Powiem wam uczciwie, że ja mam z Gdańska do Rzeszowa e, sześć siedem godzin jazdy samochodem, to jest cały dzień w samochodzie. I powiem wam uczciwie, że każda godzina jazdy samochodem, każdy hejterski komentarz napisany w internecie, to wszystko jest warte tego, żeby usłyszeć od chłopaka to jedno słowo dziękuję. Powiem wam, to jest, to jest taki power po prostu. Ja niejednokrotnie dostaję takie maile po prostu, wiecie, że, że gościu yy, oglądał, yy, obejrzał moje programy, że był na wykładzie i chciał powiedzieć, że dziękuję. Na YouTubie nawet, powiem wam uczciwie, na YouTubie jak widzę, na przykład teraz jak był wywiad z, Roki, z Rojem mm, i widzę na przykład u Roja, że się wypowiadają ludzie, którzy byli na spotkaniach autorskich ze mną, że hej, byłem na spotkaniu autorskim z tym człowiekiem, bardzo sympatyczny człowiek, yy, będzie naprawdę fajna rozmowa. I powiem wam, że to jest, to jest super, To jest takie szczere, bo tym ludziom nikt nie płaci, tym ludziom nikt nie kazał e, klaskać, tym ludziom nikt nie kazał być miłym. Oni z własnej woli piszą, że podobało im się. I to jest, powiem wam, taka największa nagroda z tego wszystkiego. I, i to jest taki też motor do działania, to jest największa taka motywacja. Ale to, że kogoś zapiecze tyłek, przyznaję, też troszeczkę potrafi uśmiech na twarzy wywołać. Skąd pomysł na kosmiczne bobry? Wiesz co, kiedyś miałem dziewczynę, która z kolei miała... A tak poważnie to spojrzałem kiedyś na spływ prysznicowy, czyli te sześć dziurek, przez które ucieka woda. Jednego dnia, kiedy to zobaczyłem, ujrzałem po prostu swój światozbiór. Teraz zrobię wam nawet eksperyment. Tu w tym momencie widzicie e, spływ prysznicowy. I teraz widzicie tutaj światozbiór. Teraz za każdym razem, kiedy będziesz stać pod prysznicem albo staniesz przy zlewie myjąc ręce, pomyślisz o kosmicznych bobrach i światozbiorze.
Nie musisz dziękować.
Jeżeli macie do mnie jakieś jeszcze pytania, dajcie znać w komentarzu, postaram się na te pytania również odpowiedzieć. Oczywiście ponownie zapraszam. Kosmiczne Bobry i Zemsta Księżycowej Szarańczy, dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja na warszawskich Targach Książki. dwudziestego czwartego maja odbędzie się premiera, taka bym powiedział, młodzieżowa dla szkół, a dwudziestego piątego maja będę możliwy do, do dorwania na, y, można powiedzieć, stanowisku autografowym, gdzie też sobie usiądziemy, pogadamy, przywitamy się, pokażemy się całemu światu. Będzie ze mną oczywiście Jonzi Hamarowicz, więc jeżeli będziesz w Warszawie dwudziestego czwartego dwudziestego piątego maja, zajrzyj na warszawskie targi książki. Z mojej strony to wszystko i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.